Więcej, więcej, więcej!
Hej, ulubieni streamerzy.
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
A ja głosiłem do firanek. Firanki mnie słuchały, rozumiesz?
No, siema dziewczyny.
No siema.
Ty, nie gadałem z wami z tydzień temu czy coś?
Nie.
Ile macie lat? Mogę się zapytać, bo to już tak wiesz.
osiemnaście.
Który... Dobra, nie wierzę ci, że masz osiemnaście, ale jak odpowiesz w ciągu dwóch sekund, który jesteś rocznik, to ci uwierzę.
zero pięć.
Cześć, sobie policzę. osiemnaście lat masz.
Brawo.
A, a ta druga, ciemniejsza?
Też. W tym samym wieku jesteśmy.
Który rok?
zero pięć.
To masz osiemnaście lat.
No.
Kurde, ty... To już jesteś... jesteś...
Też nie...
Kurde, to już jesteś takie stare?
To nie?
No.
Ciało.
Ja pier...
Jeszcze nie mam osiemnastu, także...
Ja mam...
Ale co wie, wiecie, co jest najgorsze dziewczyny w tym wszystkim? Że ja, że ja niedawno miałem osiemnaście lat i tak sobie myślę, kurde, osiemnaście lat niedawno miałem, a teraz już tak mówię, kurde, już tak się postarzałem.
Co?
To już jest przesada, nie?
A ile masz teraz lat?
No, powiedz, no powiedzcie, ile taka osoba jak ja może mieć lat.
dwadzieścia osiem.
O! No prawie, dwadzieścia dziewięć, przesadziłaś.
O. No, tylko rok.
No.
Nie wiem.
Chyba, o!
S W.
Patrycja Moł- Mołczanow.
Nie.
Że co?
Ej, ty, a to nie jest ten, co te browary pije tak to na tych live'ach?
Nie, to jest ten taki, co wódkę pije. A ty masz, ty masz ten, taką twarz jak Patrycja Mołczanow.
Nie, to jest...
Nie mam takiej twarzy jak Patrycja Mołczanow.
Jak ty się nazywasz na YouTubie?
Freshman.
No name jakiś. Ja go nie znam.
Nie, on jest znany, bo się...
Walczy na ten Prime M M A.
No. Za pięćset złotych na walce wieczoru walczyłem i mi nie wypłacili.
Właśnie inaczej.
Freshman wpisz sobie, to mnie znajdziesz.
Nie ma takiego.
No dobra, już nie będę. Rafatus wpisz.
Tak, przecież to nie jest Rafatus, co ty, przecież ja oglądam jak Marlenka napierdalał.
A, to czekaj, to dalej jedziemy. To będzie ten. E...
To nie jest żaden Marlenka.
Nie no, prawdziwą nazwę pod.
Maho...
Nie jest.
Machonix.
Ta macho. Z tym wierzysz mu?
No wpisz, no Machonix.
No.
No, ja, no, no co jak ci inaczej powiedzieć?
No mówiłam, że jest znany.
A ty masz mordę, ty masz mordę jak ta Wiolka od kamerzysty.
On te,
A ty kurwa nie powiem jak to.
Ale to przecież nie jest akurat obraza. Ale to nie jest obraza, po prostu masz taką mordę, ładna w miarę jesteś.
ten co te browary pije.
Masz trzydzieści... Aha, ja go nie znam. Masz, nie wiem, z trzydzieści lat, a kurwa obrażasz szesnastolatki.
Ale jak obrażam? W jaki, a w jaki sposób niby?
Normalnie. Dla mnie to obraza.
Że masz mordę jak y, ta? Celebrytka?
Ta, twój celebrytka. Jestem z tego samego miasta co ona.
No to, no to, czyli wiesz, o kogo chodzi.
Ta przecież, dobra, nawet nie chcę mi się z tobą gadać.
A wiesz, która to Wiolka ze Szczecina?
Wiem.
No to masz mordę do niej podobną, no to jest obraza?
Ty kurwa mordę podobną masz do kurwa tej, jak ona?
I wielki nie wiem, co mówię. No.
Ta z, z TikToka ta dziewczyna. Jak ona ma? No walczyła z Linkiewicz.
Odpierdol się od... <laughs> O...
Nie, jak ona ma na imię?
Odpierdol się ode mnie. Wiem.
Nie, ta o... Młoda. Ona była z nim w związku ze Stop Mod.
Co ty pierdolisz?
No nie wiecie? Jak ona ma na imię?
No, Wiolka, tak?
Nie, ona live robi później w basenie.
Marty Renzi. Marty?
Ma o! Jak Marty Renty, masz mordę obitą po fejmie.
A, no, no. Od...
Była przepis.
A jak była ta... A jak się nazywa ta, ta typiara od tego? Od właśnie ta z Gdańska. Odpierdol się ode mnie, będziesz zniszczony psychicznie i...
A!
A, tak!
<laughs>
Nie wiem.
Będziesz zniszczona psychicznie i coś tam. Yy, I tam było coś, że skończę, że w kościele. Że naj, skończyć najchętniej w, koś, w kościele.
No, ona...
<laughs>
No, gadała, tak?
Pochowam cię w grobie masowo policzę.
No.
O.
A ty tak...
Ale nie, nie, nie obrażę się, bo yy, wiesz, nie wiedziałem, ile masz szesnaście, czyli ja po prostu mordę masz podobną do tej Wiolki, nie?
Nie można powiedzieć twarz.
Nie mam do niej podobnej mordy, ona jest blondynką.
No ale rysy twarzy masz do niej podobne.
No nie.
No, Sopotu, no.
Ta, co to potu? Ty na live...
Baba z...
No i jest na żywo.
Od...
Aha.
Odpierdol się. Nie no. No dobra, dziewczyny, przepraszam za te niemiłe słowa.
No.
Jak coś to, co złego to nie ja. No wiesz, no myślałem, że mnie nie znacie, to... Ale widzę, że meduzę macie tutaj. Dopiero zorientowałem się, że meduzę macie tutaj na ścianie.
To jest nie. Nie, bo ja go kojarzyłam, kiedyś mówi, że mam go za...
Meduz nawet pozdrowię.
Nie,
Ja nie wiem, ja kojarzę, bo nie wiem, ja go nie kojarzę.
No. Nie...
Ty się biłeś?
nie, on parę lat.
Nie... Nie... Nie zbliżaj się do mnie ani mentalnie, ani fizycznie.
A ile ty masz lat w ogóle?
Ja?
trzydzieści pięć.
piętnaście?
No. Pójdziesz mi po tą wodę, proszę, jest trzydzieści.
Pójdę, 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 pójdę.
No zaraz.
Dobra, weź go z kim nie nie chcę z nim gadać.
Dobra, pozdrawiam wam się, po, pozwalam wam się rozłączyć.
Nie musisz mi pozwalać na nic.
Ale wy, wy powiedzieliście, że macie szesnaście lat. No to zgłoszenie, cyk, dziękuję.
Odłącz się ode mnie fizycznie i mentalnie! Odpierdol się, bo będziesz w grobie!
<laughs> O to, o to mi chodziło. O to mi chodziło. Klasyk.
Pochowam cię w grobie masowo Polish. W kościele przyjemnie.
O to mi chodziło. Klasyk.